Nothing on my back, it's still enough to win the jam. My mind's about to crack, is when I thought could not be found. Matter of fact, it's harder still when you're around. Nothing on my back, I can't help but drown.
Dzień dobry.
Na tle pięknego auta.
Jesteśmy przed drugą odsłoną naszych dzisiejszych ukochanych rekolekcji. Jak widać, są spóźnieni. Są tacy, którzy chcą tam przyjść, są tacy, którzy nie chcą tam przyjść. Przynajmniej przekonałem się na temat drugich klas gimnazjum dzisiejszego, że średnio umiem się zachowywać w trakcie przedstawienia. Dzień dobry. Prosimy. A jest właśnie to olewanie. Ale mniejsza o to, no, najważniejszy jest przekaz naszych przedstawień, więc uważam, że nie było źle. I oby tak dalej. Zobaczymy, jak będzie w przypadku trzecich klas, których szczerze mówiąc nienawidzę. W ogóle patrząc na gimnazjum, czuję się jakiś taki inny, totalnie inny, mądrzejszy o 100% IQ. Chciałem powiedzieć, że jestem wykończony, jestem głodny i mam nadzieję, że jutrzejszy dzień będzie lepszy po prostu. To nie jest to, co jednak było. Ale co jak co. Życzę miłego oglądania kolejnych przedstawień. Cius!